Siemano widzowie, witajcie na pierwszym odcinku z mojego miasta w Minecraft. Yy, I w tym odcinku będziemy budowali takie miejsce, yy, tutaj mamy już yy, trochę zbudowane, yy, gdzie będą różne jakby biomy w każdym. Tutaj, albo struktury, bo tutaj będzie yy, willa, <laughs> Boże, yy, wioska yy, na takim biomie. Drugie to jest pustynia. Trzecie to są y, bag, nie, bag, bag, nie, kurde. Y, trzeci, trzecie to jest taki, jak macie taki biom z grzybami, tam jest taki duży, duży dom, to to jest właśnie to. Y, tutaj będzie Nether End, a tutaj bagna, więc no. Ale zanim zaczniemy budować, to zrobię wam szybkie oprowadzenie po moim świecie. Więc, z, kurde. Zaczynamy. Y, Tutaj y, mamy statuę wojownika. Tak się ona prezentuje. Tutaj macie z boku. Tarcza jest tutaj, a tutaj jest miecz. No i tak. Tutaj mamy statuę, która podnosi taki sam podest, dosłownie. A za tym mamy mm, taki y, dom prezydenta, burmistrza tego. Tutaj macie biurko. Y, a tak to, to jest po prostu taka wieża zegarowa też. A w środku mamy takie coś i tu są schody na samą górę. Tak to się prezentuje. Yy, dobra, ale teraz idziemy do mojego domu, yy, który tak wygląda. Yy, tutaj mamy na dole jest magazyn, yy, a na górze jest takie yy, normalne rzeczy. Tutaj kuchnia, yy, salon yy, i sypialnia. No, taki normalny domek. A tutaj jest yy, kopalnia, yy, a ją pokażę może na shortcie, bo by to zajęło po prostu strasznie dużo czasu. Yy, Zostawiam sobie dzień i wracamy do budowy tego, bo musimy uzupełnić ściany tutaj w każdym. Yy, ja wam teraz to wszystko. W ogóle widzowie, yy, skończyłem yy, tutaj wejście i tutaj będą biomy. Yy, te biomy będę robił już na końcu, nie będę teraz je robił, tylko jak po prostu uzupełnię to wszystko, ale to takie tylko przypomnienie. Takie, tylko musimy sobie jeszcze drzwi wziąć. I chyba od razu zaczniemy sobie od, od tych, tych, od Widzowie, tak się prezentują bagna, które skończyłam robić. Dajcie znać, jak oceniacie. Tutaj macie jeszcze z góry. A my się zabieramy teraz chyba do tego. I chyba z tym będzie nawet najłatwiej, bo mam dosłownie tylko tutaj obok i tylko każdy zna najlepiej ten biom, więc zaczynam. Dobra widzowie, skończyłem wioskę. Tak się ona prezentuje. Tutaj mam domek villagerów, drzewo takie klasyczne i snop siana. Snop siana, no. No i teraz zabieram się na pustynny biom i tutaj będzie pustynia. Dobra widzowie, skończyłam pustynię. Tutaj mam taki pagórek, lamę. Yy, tak, w ogóle tak się ona prezentuje. Tutaj tylko nogi, drugi i postanowiłem, próbowałem zrobić piramidę, ale no nie za bardzo się to udało. No jednak moje zdolności artystyczne nie są jakoś na wysokim poziomie, ale jakoś to wygląda nawet. Yy, no, zrobione. I teraz do tego, co wam mówiłem, to takie, co nie pamiętam jak się nazywa, więc. Dobra widzowie, skończyłam ten. Jestem z niego najmniej zadowolony na razie, bo patrzcie, jak Woodland Mansion wygląda, bo już wiem, jak to się nazywa. No, popatrzcie tylko. Tutaj postaram się wam zrzucić zdjęcie prawdziwego, a tutaj moje. Już wiecie, czemu chyba nie jestem zadowolony. No ale teraz yy, Nether.
Dobra, widzowie, skończyłem Nether, tak on wygląda. Tutaj mamy Blaze'a, a tutaj mamy Endermana, tutaj na środku jest lawa. Yy, dla mnie wyszedł nawet spoko, nie jest to jakiś super. No ale teraz lecimy do Endu i to jest już ostatnie na dzisiejszy odcinek. Aha. Zapomniałem, że to tak działa. Dobra, widzowie, skończyłem ten end, tak się on prezentuje. Tutaj mamy już pokonaną smoka, jest to jajko. A tutaj po prostu części End City. Yy, no, trochę trwało to, bo napotkaliśmy małe przeszkody, yy, ale to widzieliście <laughs> już na nagraniu. No, a tak to się prezentuje już tak z zewnątrz. Yy, dzięki, że byliście i widzimy się w następnym odcinku. Nara!